Za ile to zacznie?
Seventeen thousand children. No nie udawaj panienki.
No co?
No bo to się chyba nie zacznie.
No bo ty już miałeś nie, od razu nie włączać. To poczekać, aż będzie.
Ale ty mówiłaś, że wcześniej, żeby to sfilmować jeszcze, żeby to jeszcze sfilmować.
No wcześniej, ale kurde, miałeś na zegarek, idioto, spojrzeć. A nie, przestań. Czarek, bo, bo wyłączę. Ja ci dam dupa. Jak tylko się włączy, to wyłączę.
Tu sprzedają hot dogi, a tu wieża. Sprzedają hot dogi, a tu wieża. Sprzedają hot dogi, a tu wieża. Tu sprzedają hot dogi, a tu wieża.
Może to dzisiaj nie będzie.
Codziennie. Tu sprzedają hot dogi, a to wieża.
Tu wieża.
Tu sprzedają hot dogi, a tu wieża.
A tu wieża.
Tu sprzedają hot dogi, a tu wieża. Tu sprzedają hot dogi. Ta wieża nie świeci w ogóle. Ta wieża jest dość duża.
A tu wieża.
A tu hot dogi, a tu wieża. Koniol. Ej, chyba tam coś... O. Magic Sparkling.
Ona takimi falami jakimiś, słabo, mocno.
Moim zdaniem cały czas mocno.
Wiesz jak, bo to jest naokoło leci taka fala chyba.
Możesz się przybliżyć? Na tym komputerku?
Będzie widać chyba.
Ale przybliż tak te świetliki.
No dobrze, wyłączamy.
To nie ja wyłączam, a